Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co to znaczy powstać z martwych. Ukochani, zwróciliście uwagę, że kiedy święty Piotr odezwał się, to ewangelista Marek mówi, że powiedział coś, co nie bardzo pasowało do tej sytuacji, tak bowiem byli przestraszeni. Ale w tym całym przestraszeniu Piotra nie widać, ażeby on o sobie źle myślał. Nie wiedział po prostu, co zrobić. Nie wiedział, dlaczego w takiej sytuacji się znalazł. Ale myślał o sobie, jak dobrze, że tu jestem. Jestem tutaj potrzebny. Jezus mnie tutaj zabrał, ażebym był świadkiem tego wydarzenia, tego spotkania z Mojżeszem i Eliaszem. Był przerażony, ale równocześnie widzimy, że był zafascynowany. Nie pozwalał sobie na jakieś niedorzeczne oceny siebie czy poniżanie siebie. Ale dobrze, że tu jestem. Nie wiem, co robić, myślał święty Piotr. Może wybuduję dla was namioty, ale dobrze, że tu jestem. Kiedy stajemy wobec potęgi Boga, kiedy stajemy przed Nim, aby nawet wyznać nasze grzechy, to zawsze myślmy tak jak Piotr. Dobrze, że tu jestem. Dobremu Panu mogę wyznać moje grzechy, a On mi je przepuści i będę mógł dobrze żyć. Będę mógł Mu postawić dom, nawet jeżeli wybudowanie domu dla Boga w jakiejś sytuacji jest niedorzeczne. Bo to przecież Bóg sam powiedział kiedyś Dawidowi, że to On jemu dom wybuduje, a nie Dawid czy tam Salomon Bogu. Panie Jezu, Twoja potęga jest przeogromna, jesteś Bogiem, ale dobrze, że mogę tu przed Tobą być, bo Twoje miłosierdzie podniesie mnie. I nie tylko mnie, ale każdego, każdego, kto Tobie ufa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.